Cześć! Witajcie w moim kanale. Dzisiaj zagramy sobie w gierkę o skakaniu z wieży. Widzicie tutaj, jak lecę, bo ogólnie ta gra polega na tym, że buduje się wysoką wieżę i się z niej skacze. I wtedy zarabiamy pieniążki. Ale tutaj oszukałam grę, bo weszłam na wieżę najsilniejszego gracza, czyli na najwyższą wieżę. I w taki sposób lecę i zarabiam dużo pieniędzy. Tutaj jest ta wieża, a tutaj są wieże innych graczy, więc są naprawdę... Ta wieża jest naprawdę duża. Więc może skończmy już lecieć, bo lecę już tak naprawdę przez długi czas. Dobra. Tutaj mamy topkę osób. I na razie musimy po prostu chwilę poczekać. A to co to jest? A co tu chodzi? No dobra. W każdym razie jeszcze lecimy. Jestem już chyba blisko. Tutaj jest ta, ta linia taka kolorowa i chyba ciągnie się w nieskończoność. Dobra, to to już spadam. Okej. I zarobiłam bardzo dużo pieniędzy. Więc w sumie możemy tam jeszcze raz iść i zarobić jeszcze więcej. Kupmy sobie jetpack i lećmy. Tutaj widzicie, jakie to jest wysokie, to jest inny dla porównania, a to jest ten najwyższy. Dobra, więc zobaczymy się tak naprawdę, jak już... Yy, no jak już po prostu przelecę.
Dobra, więc wyrzuciło mnie z gry i musiałam jeszcze raz do niej dołączyć. I byłam na innym serwerze, więc zarobiłam trochę mniej. Ale tutaj budujemy piętra. Tylko coś mi się zlagowało. To chwila. No dobra, na chwilę. Dobra, już się po-, połączyło. Mam dwunaste piętro. Mam dwunaste piętro. Wyłączymy tutaj topkę. Pieniążków ubywa cały czas. I nie wiem, jak się blokuje tutaj, żeby nikt nie mógł... Yy... Okej, już więcej nie mogę. Dobra. Okej, więc mam zamkniętą wieżę. Ale mam nadzieję, że tutaj nie ma zamkniętej. Nie ma zamkniętej. Więc widzicie, jak jest wysoki w porównaniu do innych. No i widzimy się, jak już jak już będę, e, jak już będę, jak już lecę na, na ziemię po prostu. Dobra, więc zleciałam już i można by w sumie lecieć jeszcze raz. Ja tutaj mam dopiero siedemdziesiąt cztery piętra? Nie. Tutaj nie piszę, ja mam pięter. No dobra. Aha, tutaj piszę. dwadzieścia siedem mam pięter. Więc Idziemy znowu. I później kupimy sobie ten jetpack. Kolejny lepszy. Teraz się... Mam wrażenie, że teraz jakoś się szybciej spada niż wcześniej. To ja wyglądam jak Superman. No ale już prawie spadam. Mam taki fajny spadochron. Zielony. Okej, nie byłam wyżej. Znaczy dalej nie byłam. To kupmy sobie ten tutaj. A tutaj się nie da, okej. Aha. Taki dziwny dźwięk. Chciałabym być najwyższa ogólnie na serwerze, na serwerach wszystkich. Może się kiedyś uda. Dobra, więc już prawie spadamy. Piszcie też, jakie gry chcecie, żebym nagrała. Dobra. Więc może idźmy do swojego tutaj. Moja wieża jest zamknięta, ale mam bardzo niską wieżę. I budujmy piętra. Tak po prostu można W trzymać. Okej, więcej mnie nie stać. Skoczmy sobie może stąd. Zobaczymy, ile będę lecieć. Pewnie króciutko. Wow, ale ta wieża jest mega wysoka. Mam jakiś boks. Ale wielki jest. Okej.
Kupmy sobie tutaj ten jetpack. I w sumie to było na tyle. Może w następnym odcinku będzie ta gra. Więc zostawiajcie łapki w górę yy, i sub subskrypcję. Bo dla Was to tylko jedno kliknięcie, a dla mnie dużo znaczy. Siemano!